Dzień dobry, serdecznie witam. Dwa tematy na szybko. Pierwszy, mamy już pierwsze rachunki w taryfie G dwanaście, czyli taryfie dzienno-nocnej po przekroczeniu dwóch tysięcy kilowatogodzin. Zobaczcie, mamy wystawiony od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego taryfa G dwanaście, zużycie energii dzienna czterysta osiemdziesiąt dwie kilowatogodziny, nocna tysiąc pięćset osiemnaście. I to nam zrobiło już tą normę dwóch tysięcy kilowatogodzin w, ta-, w cenie tej z tamtego roku. Taryfa dzienna pięćdziesiąt jeden groszy, taryfa nocna dwadzieścia cztery grosze i mamy ciąg dalszy trzydzieści cztery kilowatogodziny w dziennej zagwarantowane sześćdziesiąt dziewięć groszy i sto pięćdziesiąt kilowatogodzin energii zagwarantowane też sześćdziesiąt dziewięć groszy. Czyli tak jak mówiłem, obie taryfy dzienna i nocna zrównały się, płacimy tyle samo za energię, trochę mniej za mm, przesył, ale za energię tyle samo i wzrost wa-, taryfy nocnej z dwudziestu czterech groszy na siedemdziesiąt prawie groszy, czyli o trzysta procent. To jest ta zła wiadomość dla wszystkich, którzy używają energii do ogrzewania domu i mm, starają się ogrzewać dom w taniej taryfie nocnej, ponieważ w tym momencie koszty ogrzewania domu wzrosły Wam trzykrotnie w stosunku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a nawet trochę bardziej niż trzykrotnie, ponieważ wtedy płaciliście V A T pięć procent, a teraz płacicie V A T dwadzieścia trzy procent. Także tu macie czarno na białym. Oczywiście tą fakturę znalazłem w internecie, nikt mi jej nie przysłał. To jest wyciągnięta z internetu, z jakiegoś forum na Facebooku. Druga wiadomość, ym, też ciekawa, ym, coś takiego jak zamrażanie energii. Można było skorzystać z takich taryf, gdzie operator gwarantował nam stałą cenę przez kolejny rok albo kolejne dwa trzy lata. I tu mamy przypadek pani osiemdziesięciolatki, aczkolwiek wiek nie ma znaczenia. Pani postanowiła oszczędzać energię elektryczną, płaciła siedemdziesiąt złotych co miesiąc, a tutaj mimo że zużycie jej zmalało, zapłaciła aż dwieście trzydzieści złotych za jeden miesiąc, co dla pani emerytki osiemdziesięcioletniej jest dużym problemem. Było siedemdziesiąt złotych, jest dwieście trzydzieści złotych. Jakim cudem się pytacie? A dlatego, że wzrosła jej opłata handlowa z trzydziestu złotych do stu dwudziestu pięciu złotych miesięcznie. Czyli firma nie była w stanie rozwiązać umowy na stałą taryfę za prąd, na te dwa trzy lata podpisaną, bo zerwanie umowy nie wchodzi w rachubę, więc zachęciła wszystkich ludzi poprzez ogromny wzrost opłaty handlowej z trzydziestu do stu dwudziestu pięciu złotych, żeby sami przyszli do nich z prośbą o rozwiązanie tej umowy. W przypadku pani Anieli nie wszystko stracone, mimo że kobieta zapłaciła rachunek za pierwszy miesiąc, Klienci, którzy skontaktują się z nami, przejdą na ofertę z gwarancją rabatu, mogą dodatkowo otrzymać zwrot kosztów w wysokości odpowiadającej różnicy opłaconych opłat handlowych pomiędzy ubiegłym rokiem a obecnym. Także tak to się robi w Polsce, jeżeli umowa nie jest po myśli dostawcy energii, tak nam zrobi opłatę handlową wysoką, że my sami będziemy prosić ich o zmianę umowy na tą dla nich bardziej korzystną. A o co chodzi? O to chodzi, że jeżeli nie mamy, mamy normalną opłatę, normalnie płacimy za energię, normalną, normalną umowę o dostawę energii elektrycznej, to wtedy różnicę między to, co my płacimy, a to, co powinno być, pokrywa państwo polskie. Dopłaca do energii dostawcy energii, a jeżeli mamy stałą umowę, no to wtedy dostawca energii musi nam dopłacać z własnych pieniędzy. Dlatego oni chcą, żebyśmy my zmienili tą umowę na tą dla nich bardziej przychylną. Serdecznie dziękuję za uwagę. Miłego dnia, do usłyszenia.